Witaj, Reniu. A teraz e, chciałam Ci dać tą instrukcję w formie wideo, e, żeby jeszcze raz e, jakby przejść przez wszystkie kroki, e, które e, poproszę Cię o testowanie właśnie w czasie tego ćwiczenia z oddychaniem. Więc teraz tak, tak jak wspomniałam, pierwsze znajdź czas, miejsce, gdzie nikt Ci nie będzie przeszkadzał. E, możesz wyłączyć telefon i raczej o tej samej godzinie, bez względu na to, jak się czujesz, jaka, jaki jest Twój stan emocjonalny. To będzie fajne, fajny test, żeby zobaczyć, czy oddech wpływa pozytywnie na to, że ja na przykład jak jesteś, nie wiem, rozproszona, to że o, oddech spróbujecie to przyprowadzić, znaczy doprowadzić do stanu koncentracji. Gdy na przykład jesteś, nie wiem, podzdenerwowana, to czy również um, będzie miał ten, to ćwiczenie od, z oddychaniem, będzie miało podobną rolę, żeby Cię uspokoić, żeby um, było po prostu korzystnym ćwiczeniem, tak ogólnie mówiąc. Dobra. Pierwsze. Usiądziesz. Obojętnie jaka pozycja. To może być na krześle, y, może być nawet przy biurku, tak jak ja teraz tutaj siedzę, może być na, po turecku, może być na sofie, na, na podłodze, obojętne. W każdym razie wygodnie, raczej nie noga na nogę, tylko i nie leżąc, tylko po prostu w pozycji siedzącej, jakiejkolwiek. Raczej też nie stojąc, bo pewnie to nie jest zbyt komfortowe, żeby się skoncentrować i skupić, więc raczej siedząca pozycja. Druga rzecz. Zamknąć, zamknij, zamknij oczy. W momencie, gdy zamkniesz oczy, po prostu niech to będzie taki moment, żeby się jakby wyciszyć, czyli normalnie oddychaj, tak jak zawsze. I tutaj nie ćwiczymy na razie oddechu. Próbujemy się po prostu zrobić parę takich zwykłych oddechów um, i jakby zobaczyć, ok, to tutaj, ok, to już siedzę, siedzę na, nie wiem, na, na krześle, ok. No to jestem gotowa. Dobrze. No to jak już parę oddechów, jesteś gotowa, to w tym momencie zaczynamy ćwiczenie dotyczące zmysłów, czyli uwagę przekierowywujemy na zmysły. Um, Oczy mamy na razie zamknięte, ponieważ wzrok, jakby wszystko, co nas rozprasza na, na początku, jest odbierane jako, wzrokiem jako rozproszenie.
Więc najlepiej mieć zamknięte oczy, żeby się nie rozpraszać i skierować uwagę na dotyk. Na przykład, ok, to, to jest, na przykład siedzę na podłodze, więc to jest ok, dywan, co czuję? Soft, czy znaczy miękki, um, czy na podłodze, na przykład twarda podłoga, obojętne. A następnie y, smak. Na przykład, nie wiem, zjadam czekoladkę, więc jeszcze tam e, mam taki posmak czekoladki. Albo e, czuję coś, na przykład teraz czuję e, węchem. Czuję na przykład tutaj ktoś palił ognisko przed chwilą, więc jeszcze się unosi dym. Um, następnie um, słuch, co słyszę? Szum, na przykład szum drzew albo ptaki. Mhm. Ok. Następnie mogę otworzyć oczy i co odbieram moimi oczami. Tylko to już nie jest jako rozproszenie, tylko świadomie kieruję, ok, to co widzę, żeby jakby zarejestrować to. Więc moja uwaga skierowana jest na, jakby zmysły pomagają e, przyprowadzić mnie do tu i teraz. Co się dzieje w tym momencie wokół mnie. Następnie mogę też poprowadzić uwagą, na przykład uwagę, ok, to teraz czy mam jakie, co, ym, co czuję, na przykład co czuję w moim ciele. Na przykład, nie wiem, jakieś mrowienie albo, albo spokój. Moja głowa raczej nie myślę, ponieważ uwagę właśnie kieruję na konkretne zmysły, więc jakby to jest świadome kierowanie uwagi i ono sprowadza mnie do właśnie tego momentu. Do, to jest moment uważności. W następnym kroku również będziemy ćwiczyć tą uważność, tylko patrząc na, obserwując nasz wdech i wydech, czyli oddychanie, jak oddychamy. I teraz, um, tak jak wspominałam, to jest ta, chciałabym, żebyś miała przed oczami tą alegorię wdech jako narodziny, później ten moment wstrzymania oddechu jako życie i wydech jako śmierć. Tą alegorię chciałabym, bo chciałabym, żeby, żebyśmy przeżywali każdy moment jako, jako element życia, z którego złożone jest życie. I każdy oddech tak naprawdę, każdy moment, każde teraz, to jest nasze życie. I świadomy oddech to świadome życie.
Natomiast świadoma od później, jak już weźmiemy, po, po, to ćwiczenie służy nam ku temu, aby później świadomie przeżywać każdy moment w ciągu każdego dnia. Więc każdy moment to jest jakby szansa na to, żeby być świadomym w danej chwili, w danym, w każdym momencie i ćwiczenie ku temu, abyśmy dali sobie szansę na wybór odpowiedzi, jak chcemy odpowiedzieć na konkretny bodziec. Ale na ten moment jakby jesteśmy w ćwiczeniu, więc to jest jakby przygotowanie się do świadomego odpowiadania na bodźce w życiu. No więc dalej ćwiczymy. I teraz ćwiczymy oddech. Więc po części kierowania uwagi na zmysły mamy część kierowania uwagi na oddech. I teraz robimy powolny wdech, nie jest bardzo powolny, po prostu głęboki, po-, powolny wdech. I śledzimy tutaj powietrze, które wchodzi do naszego wnętrza. Bardzo często oddychamy tak, że jak robimy wdech, to nasze ramiona idą w górę i jakby czujemy, że ten wdech jest tu, zatrzymuje się tutaj bardzo, bardzo wysoko, czyli jest to płytki wdech. Natomiast przy tym ćwiczeniu chciałam, abyśmy świadomie zrobili wdech z opuszczonymi ramionami i zrobili wdech najpierw, żeby nam on jakby przeprowadzić ten, to powietrze do klatki piersiowej, a później przeprowadzić go do brzucha. Albo kiedy robimy wdech, automatycznie cała klatka piersiowa i brzuch jakby zaczynają być wypełnione tym powietrzem. Ok? I to jest pierwszy krok ważny, żeby wprowadzać to powietrze nie właśnie tak bardzo płytko, tylko świadomie, głęboko, żeby nasze całe tutaj, cała y, klatka piersiowa i brzuch były wypełnione tym powietrzem. I to jest głęboki wdech. I teraz, jak już spróbujemy jakby wprowadzić to powietrze tutaj, to spróbujmy wstrzymać oddech, ale nie tak, że jesteśmy strasznie napięci, tylko świadomie zrelaksować się, pomyśleć sobie, czy mogę się zrelaksować przy powie- w, w, w tym wde- na, na tym wdechu, czy jestem w stanie się zrelaksować. Więc to jest taki taki moment, że okej, spróbuję się zrelaksować, kiedy to powietrze jest we mnie i świadomością teraz Co się dzieje, po, jak z anatomii <laughs> wiemy, to powietrze się rozchodzi po całym ciele, jest, jest doprowadzane do każdej komórki żywej, dlatego komórka żyje, więc ma tlen i ten tlen jakby jest życiodajny. I właśnie przy, w tej, w tej świadomości chciałabym, żebyśmy wyobrazili sobie, jak to powietrze na tym wdechu, na tym wstrzymanym wdechu rozchodzi się do całego, po całym ciele. A następnie, i tak przez dłuższą chwilę, nie tak, żebyśmy się udusili, ale <laughs> będziemy później ćwiczyć wydłużanie tego wstrzymania oddechu, ale to jest jakaś tam dalszy etap. Natomiast na ten moment, żeby to był spokojne, spokojne wstrzymanie i kiedy już będę gotowy, to mogę wyobrażać sobie, że to później to powietrze, ten tak naprawdę już dwutlenek węgla i wszystkie toksyny zabierane są razem z krwią do, z powrotem tutaj do centrum, do serca i jest wydech do, do e, e, płuc i jest wydech. I robimy jak, jakby wyobraż-, robiąc wydech, powolny, bardzo powolny wydech, wyobrażamy sobie, jak ta krew zabiera dwutlenek węgla, toksyny i po prostu em, jest, dochodzi tutaj do, do płuc, jest wydychany. I em, tak e, poproszę Cię, żebyś powtórzyła około sześciu razy. Za każdym razem e, może ten wdech em, na początku na przykład rozchodzi do całego ciała, a później ten wdech jest bardzo ukierunkowany. Na przykład powiedzmy, że wyobrażamy sobie, całe powietrze z tego mojego jednego wdechu idzie na przykład do głowy i tutaj oczyszcza jakby w czasie wstrzymania, czuję jakby ten, to powietrze oczyszczało każdą komórkę mojego mózgu, moich oczu, nosa, uszu, ust, mogę się uśmiechnąć. I później jest ten wydech. Następnie na przykład możesz przy następnym wdechu znowu możesz um, przeprowadzić do kończyn albo na przykład, nie wiem, ostatni wdech to możesz e, oczyścić jakby serce, samo serce, żeby tam nie było żadnych toksyn i złych rzeczy. Więc mm, tak wyglądałoby to ćwiczenie y, dotyczące oddechu. A w ostatnim etapie y, chciałabym, żeby już nie było koncentracji na samym oddechu, samym w sobie oddechu, ale żebyś przekierowała, przy, utrzymy-, utrzymując ten sam rytm oddechu, abyś przekierowała go do, y, abyś myślała o y, Wdzięczności. Więc um, może to być wdzięczność za wszystko, co się wydarzyło w danym, nie wiem, dniu, tygodniu, miesiącu, roku, życiu, a za to, co masz, za to, kim jesteś, za wszystkie dary, za świadomość tego, że, że, że żyjesz tu i teraz. Za, może to być właśnie wdzięczność za wszystko, za, za oczy, za wszystkie twoje zmysły, za oczy, że możesz widzieć, y, możesz, nie wiem, uśmiechać się, dotykać, chodzić, biegać, ćwiczyć w ogóle. Więc um, za wszystkie, za wszystkie właśnie na przykład zmysły. I teraz um, tak, a więc e, tak naprawdę to chyba tyle. E, to będzie takie ćwiczenie przez siedem dni, a, a później będzie kolejne. <laughs> Dzięki serdeczne i powodzenia. Jak masz pytania, zapraszam. <laughs>